Niech jakiś we mnie wjedzie, nie?
Wszystko nagrane, spokojnie. Się puści w media.
Kurwa.
O kur... Ktoś chyba umarł.
Jadymy tam.
Gdzie to jak się jechać?
Na lotnisko.
LV?
No. Tam mam perka.
Jak też... Aha. Co? Gdzieś ty... A perka, czy zrozumiałem Sabrę, dobra.
<laughs> Perka! A ja cię zrozumiałem Sabrę.
Kur... Ja No kur... Wracaj tu pan. Jak on ma nick, nie widziałem.
Nie wiem, obejrzę na nagraniu, mogę ci wysłać filmik i go zgłosić.
Ja pier... Wyślesz. Ja nie toleruję, kurwa.
Znaczy w sumie, bo ty stoisz na środku autostrady, a on jechał.
Nie znaczy, że się wolno we mnie wjebywać, kurwa, tego nie widać.
No ja no.
Idziemy powkurwiać pompiarzy.
Uważaj, uważaj, uważaj!
Szkoda, że tu nie ma czatu tekstu, tak bym się kurwa Płać! Okej. Okej, kurwa, Płac albo Raptor.
Płac. <laughs>
Się ślizga jak sabrę, mówię ci, nawet dźwięk ma też.
Kaj się zdaje ten H2.
H2?
<laughs> Kurde, płaca! Dobra. 3.
<laughs> 3, 1.
<laughs> A nawet mi się go gonić nie chce w ten świecie, nie? 3, 2, 1. O kurde, jak to wolno się rozpędza, nie?
Setka, aha, bo to w ogóle jest ograniczenie, nie?
A no ja, no to my się ścigamy takim tym, że...
Dobra, co robimy? Czy ja tam mam atrapę nitra? Nie. <laughs> Co?
Co zepsułeś? Obróć pojazd, obróć pojazd, Golbik fast, obróć pojazd, obróć pojazd, please.
Nic mi się nie stało z nim.
Bo się dymi. What the fuck?
Kipik mi podskoczył.
Ah.
<laughs> He was like, oh fuck, my ping just raised.
Yeah, and we could hear it. Go and fuck yourself, mate.
How about you suck my cock? Huh?
Okay?
How about you suck my cock, huh? Huh? Huh?
<laughs>
Huh?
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 What game?
We should make a remix of that.
What's me?
Huh?
Co? Znowu mandat dostałem. Za parkowanie na miejscu taksi, jak jestem taksi.
Lol.
Kurwa, kto mi to wystawił?
English?
Kto mi to wystawił?
English, I can help you translate.
Jak ja go kurwa znajdę, nie? To mu ten mandat wcisnę i się nim udławi, kurwa, skurwysyn.
English, I can help you translate, dude.
Gdzie jest ten debil? Gdzie jest moje auto? Wiezie je.
Can say pijany to do domu.
Yeah, don't know. Be right back.
<laughs> Pijany to do domu.
Kijany Dodo.
Jakby to była arma, <laughs>
No, przecież nacisłem!
to byś wyciągnął klamkę i byś zaczął do niego napierdalać.
Now this looks like a job for me, so everybody just follow me. We need a little compass.
Oh yeah, I have to go, guys.
Cause it feels so empty without me.
Sorry. There's some technical issues.
What the fuck is your problem? I'm just thinking Linkin Park.
I'm fucking kidding, dude. Chill the fuck out. Holy shit.
This is fucking Linkin.
Fuck you!
This is Eminem, not Linkin Park.
<laughs> Limpin Park.
<laughs> Linkin Park. Parking Link. Link parking.
Parking Linkin. Park.
Parking Link.
Nie, to było Park Linkin.
<laughs> Nie, Park Linkin.
Coś takiego. Jan. Fajny filmik.
<laughs>
Nawet straż cię zna. Tym mechem Fort Carson.
Z tym mechem. Niech jakiś we mnie wjedzie, nie?
Wszystko nagrane, spokojnie. Się puści w media.
Kurwa.
O kur... Ktoś chyba umarł.
Jadymy tam.
On umarł?
Nie wiem właśnie.
Jestem Stigiem. Jeb!
<laughs>
Po ścianach Spidermany.
No są, żyją.
Co tu jest? <laughs> Patrz. Jeb.
<laughs> Jaka patola.
Typowo, nie? Ta kuwa pod prąd.
Zatrzymałem się na pasach. Nie wolno.
Aha. <laughs> Nie, to jest dobry w ogóle taki, wiesz, chamski. Jeb. Temu też napisz.
Aha.
Aha. O, zapłacił mi 5 euro.
Nie wiem. O, widzisz.
A few moments later.
Kurwa. Znaczy nie, w sumie to miałem pierwszeństwo. Ale i tak.
Takie, no piszę z tym gościem, wiesz. Też nagrywa, jest luz w ogóle. Nagle jeb w niego.
Znaczy nie, ja miał pierwszeństwo.
I śmiesznie, i strasznie, i serio, i wszystko.
No nie.
Próbowałeś, ale i tak spierdoliłeś.
No
To jakieś odgłosy godowe czy coś?
ja mam już takiego pecha, ktoś we mnie wleciał samolotem, no.
No.
Loto chyba, nie wiem, ze 10 ludzi i musiałeś na tego jednego trafić.
Niczym Tupolew.
No.
No, jest tyle brzoza akurat.
No w brzoze już raz wleciałeś, pamiętasz, Golbik?
No pamiętam, na filmiku jest.
No. Jeszcze mi się GTA wyłączyło.
Retrospekcja Tupolewa. Tupolew i Tupolew.
No to było akurat.
GTA mi się wyłączyło, skraszowało się.